Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Gwoli krótkiego przypomnienia, w ostatnim odcinku byliśmy między innymi w Wyzimie Handlowej na bagnach, w Wyzimie Handlowej po to, żeby, no, głównie kręciłem się i szukałem tej szulerni całej. Myślałem, że te drzwi są jakoś oznakowane, no ale to po prostu były zwykłe drzwi i trzeba było tam wejść, sobie poczekać i wtedy mogliśmy zagrać sobie z szulerem w kościanego pokera. A, i jeszcze byliśmy na bagnach, żeby zdobyć soki Archespora. I kiedy biegałem w dzień, tych archesporów w ogóle nie było, ale później właśnie jak pomedytowałem sobie do północy, no to dosłownie na każdym rogu wyrastały. No i zakończyliśmy odcinek na tym, że poszliśmy do Siemki oddać te soki i zakończyliśmy to całe zadanie. Teraz właśnie chcę iść do dentysty, żeby zobaczyć, czy mogę mu oddać żuchwę cmentara. W końcu tam też znajdują się zęby. No a później jeszcze ruszymy sobie zadania fabularne. No i zobaczymy. I myślę, że zakończę odcinek, chciałbym zakończyć odcinek na tym, że pójdę na bagna i sobie zapiszę tam przed jaskinią z kuroliszkami. I może później właśnie zrobię jakiegoś streama, jak będę ekspił, zobaczymy.
W czym pomóc?
Oto żuchwa cmentary.
Cmentary. Potężne zębiska, widzisz? Służą do łamania kości. Dzięki temu mogą dostać się do szpiku. Szpik to prawdziwy przysmak dla wszystkich trupojadów. sto pięćdziesiąt orenów za całą żuchwę. Dobra cena.
A więc jednak mogliśmy to oddać. To zadanie będzie się ciągnęło praktycznie do końca gry. Ale dobra, piękna i bestia, to trzeba poczekać na rozwój wypadków, nie będzie bolało, to już nie muszę tego śledzić. Na kuroliszki jeszcze nie oddaję, bo właśnie chcę sobie na nich poekspić. I Shani chce, żebym przyprowadził do niej dziecko, ale ja przyprowadzę je do Triss, bo jednak wychodzę z założenia, że jeśli ten Alvin jest faktycznie źródłem, to potrzebuje opieki czarodziejki, a nie byle młodej dziewczyny. Nie to, że mam coś do Shani, ale jak już gra stawia nas przed tym wyborem.
O, Geralt, właśnie cię szukałem. Nie zdawałem sobie sprawy, że pielęgniarka Natala to istny wulkan namiętności. Żebyś widział, jak nachyla się nad pacjentami. Jej oczy.
Jaskier.
W każdym razie przyszedłem zabawić Natalę błyskotliwą konwersacją. Gdy wchodziłem, minęło mnie dwóch dziwnie wyglądających dryblasów. Ciągnęli za sobą płaczącego chłopaka. Krzyczeli do niego po imieniu, chyba Akin, Apin, no, czy jakoś tak.
Zaraza, właśnie po niego przyszedłem.
To będziesz ze mnie dumny. Nie bacząc na własne bezpieczeństwo, ruszyłem malcowi z pomocą. Śledziłem tych drani. Zawlekli go do pewnego domu.
Faktycznie jestem pod wrażeniem.
Mówiłem, idę z tobą. Napiszę o tym balladę. Zaprowadzę cię. Dom znajduje się w dzielnicy nieludzi, ale najszybciej będzie, jak za mną pójdziesz. Pośpieszmy się.
No to idziemy. To jest bardzo blisko, to jest od razu na lewo.
Może pójdziemy za róg? Dla ciebie zrobię jakąś promocję.
<laughs> Nie, nie, nie.
Bywaj.
To było trochę śmieszne, jak właśnie szybko idziemy szukać Alvina, porwali go. A tutaj może pójdziemy na róg. A ja jestem, mam pół godzinki.
Widziałem, jak wchodzili do tego budynku.
Świetnie. Teraz poczekaj tutaj i wejdź dopiero, jak ustaną odgłosy walki.
Zaraz, zaraz, też chcę wejść. Zawsze każesz mi czekać. Chcę stworzyć nowy gatunek, balladę uczestniczącą.
Bez dyskusji. Nie chcę, żebyś plątał mi się pod nogami, kiedy macham mieczem.
Zawsze muszę czekać pod drzwiami. Ale cóż, poświęcę się w służbie poezji.
A, jeszcze jeden.
Geralt, dobrze, że jesteś. Oni są źli.
Wiem, wiem, wszystko będzie dobrze.
Czy oni nie żyją?
Tak, Alwinie. Nie dali mi wyboru. Czasem niestety trzeba walczyć.
Rozumiem, Geralt. Zapamiętam to. Zabierz mnie stąd.
I teraz jestem właśnie tego ciekawy, bo mm, Alvin to jest... Dobra, zaraz dokończę.
O rzesz, ile krwi! No, nieźle ich załatwiłeś, Geralt. A oto i chłopak. No i co byś zrobił beze mnie?
Cii, słyszę kroki. Idą tu następni. Szybko, bierz chłopaka i uciekajcie drugim wejściem.
Usłyszałeś ich? Nie przestajesz mnie zadziwiać. No dobra, dobra, już go biorę. Ale gdzie?
Zabierz małego do Triss. Czarodziejka najlepiej go ochroni.
Oj, rudzielec nie będzie szczęśliwy.
Szybko, zbliżają się.
Dobra, spadamy. Zostawię małego w domu Triss.
No dobra, i dokończając ten wątek, Alvin to jest przecież wielki mistrz. E, I jestem właśnie ciekawy, mm, o co tutaj chodziło, czy, no bo on podróżuje między światami, nie? W sensie nie światami może, a czasoprzestrzenią. I właśnie jestem ciekawy, czy wielki mistrz po prostu nakazał Salamandrze, bo przecież on dowodzi tutaj, żeby go porwała, żeby go tam, nie wiem, mm, jakoś pilnowała czy coś. I czy to działanie właśnie, no bo Alvin był tutaj świadkiem na przykład wielu zabójstw, morderstw, gwałtów i innych tego typu nieprzyjemnych rzeczy. Czy właśnie te działania wielkiego mistrza nie wypaczyły mu psychiki i właśnie nie zaczął wierzyć w te przepowiednie Ithlinny i inne pierdoły, że o, jestem obrońcą ludzkości, że uratuję was i tak dalej. Rozumiecie, o co mi chodzi, czy nie bardzo? Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem, o co, co mam na myśli. No ale dobra, pójdę jeszcze do Shani.
O, w mordę jeża.
W ogóle jeśli sobie zaczniemy myśleć o czasie właśnie w takim kontekście, że jeden może sobie w nim podróżować, to wtedy to jest ten słynny motyw z tych filmów różnych, że przesunie krzesło powiedzmy i już wydarzenia w przyszłości są zupełnie inne. Więc tutaj właśnie takie wydarzenia mogły wypaczyć mu psychikę.
Geralt? Wszystko w porządku?
Shani, jeśli chodzi o Alvina,
Słyszałam od Jaskra, że coś było nie tak. Czemu on jest dalej u Triss?
opowiem ci wszystko, jak z nią porozmawiam.
Dobrze, w takim razie cierpliwie czekam na wieści.
Aha. No dobra. No i oczywiście Shani się obrazi i powie, że e, jesteś najgorszy, a Triss powie, o, kocham cię.
Co za dzień.
No i właśnie tak jest z tymi babami. Nie dojdziesz do porozumienia.
Tutaj sobie jeszcze posprzedaję całe te żelastwo, które ze sobą tacham.
Panie.
Mogę rzucić okiem.
Proszę.
I jeszcze sobie podejdę do krasnoluda, bo mam trzy zwoje do sprzedania, nie potrzebuję ich ze sobą. A tego cukierka wziąłem specjalnie, żeby go ze sobą nosić. Co prawda
No, mówiłam mu durniowi jednemu, że na ulicach przecież zbóje i bandyty, a po nocach potwory
mam jednego w skrzyni przechowanego, ale jest dialog z Alwinem, że właśnie można dać mu cukierka, bo on tam chciał, albo nie i potem się wkurzy na nas.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Przeczytane. To też. No i to. I teraz do Wyzimy Handlowej. Albo od razu do Kalksteina, to będzie szybciej. Się teleportuję po prostu do laboratorium Triss. O, widzicie teraz, jak żwawo Geralt biega? A tam to ledwo co te nogi podnosił.
Geralt?
No nie, znowu te włosy. Ktoś mi pisał, że żeby te włosy tak nie podskakiwały, to trzeba w panelu Nvidia zmniejszyć maksymalne F P S-y. Bo tak to jak są za duże, to właśnie widzicie, co się dzieje. Nie próbowałem tego jeszcze, zapomniałem o tym.
Jeśli chodzi o Alwina...
Hmm.
Alwin jest bezpieczny?
Tak, Jaskier go przyprowadził i powiedział, co się stało. Jestem z ciebie dumna. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Czy Shani wie? Nie? Idź do niej i powiedz jej, że mały jest u mnie i że zostanie. Załatw to raz na zawsze, proszę.
Spróbuję, chociaż wolałbym spotkanie z oddziałem Salamandry.
Geralt?
Do zobaczenia.
Jeszcze będę musiał podejść do nowego Narakortu po pierścionek z rubinem. Przecież wiadomo, no nie będę kupował tam. To jest dobre. Geralt zabił jakiegoś zbira śmierdzącego narkomana. Zabrał mu pierścionek z rubinem i później odda go Triss albo Shani właśnie. One... O, jaki śliczny!
Jeszcze pewnie palec tego zbira tam jest na tym pierścionku.
Geralt? Wszystko w porządku?
Postanowiłem, że chłopak zostanie u Triss. Tylko ona umie zapewnić mu bezpieczeństwo.
Ty kłamliwy gadzie! Jak mogłeś? Wiem, rzuciła na ciebie urok, a ja głupia chciałam ci się oddać. Precz z moich oczu, nie chcę cię znać.
Już tak nie dramatyzuj. Nic się nie stało przecież. A już, o, kłamliwy gadzie. W ogóle to jest ciekawe, że twórcy postanowili w drugiej części całkowicie olać wątek Shani i nawet nie umieścili nie dość, że postaci, to ani jednej wzmianki w całej grze. W ogóle dwójka to trochę tak, nie wiem, czy śpieszyli się, czy co. Czy po prostu chcieli zacząć zupełnie nową historię, jakoś nie zwracając uwagi na tą starą. Trudno powiedzieć.
Ona mi nie pozwala jeść słodyczy. Pycha, dziękuję.
No. Teraz tylko podejdę do karczmarza w Nowym Narakorcie. Może jeśli damy Alwinowi wystarczająco dużo cukierków,
To dobry interes. W tym bordelu brakowało jeszcze tylko Wiedźmina.
dostanie cukrzycy i tak wiem, cukrzyca nie jest tylko od cukru, tylko też, a raczej w głównej mierze od tłuszczu, ale nieważne. I wtedy nie wyrośnie na wielkiego mistrza, pętla czasu przestrzeni się załamie i cała gra w ogóle nie będzie miała miejsca wtedy. Wiem, <laughs> gadam głupoty, ale byłoby ciekawie, naprawdę.
Witam. Mogę
Nie jesteś aby chory?
Czyżbym popadła w niełaskę?
E, białowłosy, przyznaję, że jesteś niczego sobie. Nie jesteś aby chory?
Wiecie, czym się różnią poborcy podatków od potworów? Przeciw potworom można legalnie wynająć Wiedźmina.
Normalnie Mazurska Noc Kabaretowa dwa tysiące siedemnaście. Ty masz coś ciekawego do powiedzenia?
Ona mi nie pozwala jeść słodyczy.
Dobra, czyli plan z cukrzycą wdrażamy w życie.
Pycha, dziękuję.
Nażryj się tego i zdychaj.
Geralt?
Rozmawiałem z Shani. Zrozumiała wszystko, choć przyjęła to dość nerwowo.
Cieszę się. Wierz mi, Alvin wymaga opieki kogoś znającego się na magii. Geralt, chciałabym porozmawiać. O przyszłości. O nas.
Triss.
Wiem, że w twoim życiu były inne kobiety. Nie jestem zazdrosna. Po prostu chciałabym wiedzieć, na czym stoję.
Czy ta rozmowa nie może poczekać? Mam zadanie do wykonania.
Przemyśl to, proszę cię, Geralt. Skoro nie chcesz rozmawiać, wystarczy mi symboliczny podarunek. Powiedzmy pierścionek.
Nie możesz po prostu odczytać moich myśli?
Mogę, ale nie chcę. Pamiętaj, jeśli podarujesz mi pierścionek, potraktuję to jako wyznanie i zobowiązanie. Jeśli nie, postaram się zrozumieć. Do zobaczenia, Wiedźminie.
No dam jej ten pierścionek, bo i tak go mam. A... Okej, a ty skąd się tu wziąłeś?
Hej, Geralt, jak tam Alvin?
Jaskier, wszędzie musisz wściubić swój ciekawski nos.
Tylko pytałem. Coś cię gryzie?
Chodzi o to, że ona... Sam już nie wiem.
Idziemy. Żeby rozmawiać o babach, trzeba dobrego napitku.
Ale...
Żadnych ale. Umówiliśmy się dzisiaj z Zoltanem na wódkę.
Krasnolud najemnik i wędrowny trubadur, który zna wszystkie dziwki od Jarugi po Buinę. Nie mogłem sobie znaleźć lepszych doradców. Dobra, chodźmy.
Cały czas siedział w tej biblioteczce.
Czołem, Zoltan!
Witaj, Jaskier. Czołem, Geralt. Łowca potworów wygląda na skwaszonego. Coś się stało?
Nic, co by was dotyczyło.
Geralt ma dysonans poznawczy, czyli stan nieprzyjemnego napięcia psychicznego, który występuje, gdy dana osoba posiada jednocześnie dwa elementy poznawcze – myśli lub sądy o sprzecznym charakterze.
Ale ty pieprzysz, Jaskier.
Znaczy, nie potrafi podjąć decyzji. Zgaduję, że dysonans dotyczy...
Naprawdę. To jest mój dysonans i nic wam do tego.
I tu się mylisz, Geralt. Jesteśmy twoimi jedynymi kumplami, a przyjaciele muszą sobie pomagać. Zaraz zobaczysz, napijemy się, pogadamy i będziesz wiedział, jak załatwić sprawę z Triss.
Jakoś mi się nie wydaje, ale niech wam będzie.
Wódka polana, zimna aż w rękę parzy. No, panowie, zdrowie!
Na pochybel dysonansom!
Na szczęście mam w ekwipunku żonie łzy, one też się przydadzą w tej misji. No, misji, w cudzysłowie misji.
Uuu, pycha! Nie ma to jak porządna gorzała.
O, faktycznie niezła. Przy okazji, Zoltan, możesz mi wyjaśnić, czemu pijemy z kubków? Głowę daję, że widziałem gdzieś tu kieliszki.
Poważne problemy należy rozwiązywać konkretnymi metodami. Półśrodki nie dają rady.
Rozumiem, zgadzam się. Tylko Jaskrowi lej połówki. I tak za dużo gada.
Przestań w końcu jęczeć i obrażać się jak rozpieszczona panna. Mów, w czym problem.
Triss to wspaniała kobieta.
Ale?
Ale ja jestem Wiedźminem. Moim przeznaczeniem jest zabijać potwory.
Bardzo cię proszę, Geralt, nie trój o przeznaczeniu. Już dawno temu zrozumiałem, że wszystkie głodne kawałki itliny i podobnych wieszczek to taki sam kit i humbug jak te jaskrowe dysonansy.
Może i masz rację, nie wiem, ale powiedz szczerze, czy wyobrażasz mnie sobie jako, dajmy na to, szewca lub rolnika?
Rozumiem, do czego zmierzasz.
Ale ja nic do cholery nie rozumiem. Co ma piernik do wiatraka? Przecież nikt nie powiedział, że masz skończyć z zabijaniem tych swoich potworów. Mylę się?
No nie powiedział.
Jaskier, wszystko ci wyjaśnię. To, że kobieta o czymś nie mówi, wcale nie znaczy, że tego nie oczekuje. Co więcej, często zdarzają się sytuacje, kiedy kobieta mówi jedno, a chce czegoś zupełnie innego.
Amen. Napijmy się.
Ech, mocna psia jucha, gębę wykrzywiasz, łzy lecą. Powiem wam, jak to jest z babami. Możecie sobie gdybać i snuć domysły choćby do końca świata, ale i tak nie odkryjecie, co im w głowie siedzi. To oczywista prawda. Baby nie zrozumiesz.
Niezwykle odkrywcze i jakże pomocne.
A drwij sobie do woli, mnie nie zwiedziesz. Problem polega na tym, że nie wiesz, czego chcesz.
A ty nie wiesz, o czym mówisz.
Może i nie miałem nigdy rodziny, ale ja, mój drogi, jestem poetą i znam się na ludziach. Odpowiedz mi na jedno pytanie. Chcesz założyć rodzinę, czy nie?
Ej, Jaskier, to nie jest takie proste.
Nie kręć, wiesz o co chodzi. Gdyby nie ten cały bajzel wokół, wiewiórki, zakon, salamandry.
Jak sam mówiłeś, nie ma co gdybać.
Ha! Wiedziałem!
Nie podniecaj się, Jaskier. Po prostu mam wątpliwości.
Tylko głupiec ich nie ma. Napijmy się, bo kurwa mać nie zdzierżę z tą czkawką.
Mam pomysł. Chodźmy do bordelu. To będzie twój wieczór kawalerski.
Jaskier, jeśli nie zauważyłeś, rozmawiamy tutaj o stałych związkach.
Poza tym nie wpuszczą mnie. Jestem plugawy nieludź.
W domu nocy liczy się tylko ciężar mieszka. Zresztą tamtejsza bajzel mama jest mi winna przysługę. No, Geralt, nie bądź drętwy.
Tamtejsza bajzel mama już dawno gryzie piach ze swoimi córkami, <laughs> no ale nieważne.
Hmm.
Mają tam krasnoludzkie kobiety?
Pewnie, że mają. To najlepszy bordel w Temerii. To jak, Geralt, idziesz?
Hmm.
Mówię ci, nic tak nie rozjaśnia myśli, jak wizyta w bordelu.
Niech wam będzie. Chodźmy.
Jeszcze kolejka na drogę.
I teraz specjalnie nie wypijam od razu tego eliksiru żonie łzy, bo chcę wam pokazać, co jeśli podejdziemy do Alvina. I do Triss też. Pamiętajcie, zawsze idźcie bokiem.
Wyglądasz jak wielebny, kiedy wychodził z piwniczki.
Alvin...
Nie będziesz mnie bił, prawda?
Alvin. Alvin. Skocz jeszcze po piwko dla tatusia. A ta nie ma co robić, naprawdę cały dzień leży.
Geralt, śmierdzisz jak gorzelnia i chyba udało ci się zbudzić wszystkich sąsiadów. Jakim wzorem jesteś dla dziecka?
Się, się już ewakuuję.
Geralt,
A, czyli nawet te żonie łzy nie były potrzebne. No ale trudno. Pomedytuję sobie. I dam jej ten pierścionek, żeby to mi nie jęczała, że eee, nie dałeś mi pierścionka. Fajny gołąb.
nie rozpieszczasz go zanadto? Nie chcemy, żeby wyrósł na rozkapryszonego bachora.
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o mojej tożsamości?
Owszem, jakieś postępy?
Zgodziłem się pomóc Zygfrydowi i zakonowi Płonącej Róży. Zastanawiam się, czy wcześniej też bym tak postąpił.
Ciekawe, dlaczego pomogłeś zakonowi? Co tobą kierowało?
Zdecydowałem się pomóc zakonowi. Bez szczególnego powodu.
Sądzę, że miałeś powody, tylko musisz je sobie uzmysłowić. Nie mogę ci w tym pomóc.
Zastanowię się nad swoim wyborem.
Nie roz... To niewątpliwie śliczny pierścionek.
Ale?
Wiesz, chciałabym, abyś częściej zajmował się Alwinem.
O Boże.
Chłopak potrzebuje twardej ręki.
Idę do tego gówniaka, a niech tylko jeszcze raz chcę cukierka.
Ona mi nie pozwala jeść słodyczy.
<laughs> Okej, dobra. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że znowu zacznie gadać o tej szopce czy o czymś.
Co za dużo, to niezdrowo.
Ja chcę cukierka. Nie lubię ani ciebie, ani Triss.
Co, już spełniłem jej wygórowane wymagania, czy jeszcze nie?
Cieszę się, że umiesz zaopiekować się Alwinem. Jednak mnie kochasz. Zapomniałeś o niej.
Triss?
Jesteś wspaniały, kochanie. Tylko na ciebie mogę liczyć i tylko tobie mogę zaufać. Teraz wszystko ci wynagrodzę. Mały śpi. Pokażę ci prawdziwe czary.
Okej, czyli znowu karteczka zdobyta. I co? I chyba pójdę właśnie teraz na bagna. Pozostały tam trzy minuty odcinka z tego co widzę.
Tak?
A, tego nie chciałem, ale nieważne. Mogę sobie pomedytować. Albo nie ma sensu, bo jest i tak rano. ósma trzydzieści. I właśnie podbiegnę pod tą jaskinię z króliszkami i tam sobie zapiszę. I mówię, jeszcze nie zdecydowałem, czy będzie streamek jakiś, bo odcinka na pewno z tego nie będę robił, bo nie warto. Ale właśnie albo stream, albo po prostu poza odcinkiem sobie tam po ekspie na tych króliszkach.
Fajnie, że Redzi zadbali o takie szczegóły jak na przykład te żaby, żeby je dodać na te bagna. Okej, tutaj sobie zapiszę. I zakończę ten odcinek, więc dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku to już będzie pewnie po ekspie na tych kuroliszkach całych. Zruszymy sobie e, zamek i klucz. Znaczy to sobie na mapie, chociaż i tak nic to nie daje, bo nie jestem w odpowiedniej lokalizacji, ale nieważne. I później będziemy mogli ruszyć Piękna i Bestia. No ale co? A, i jak skończę ekspienie, to oddam zlecenie na kuroliszki. No ale to było dzisiaj tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!